Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Bo chcę trochę podbić puszek. No, bo jeszcze chwilę i będę mieć znowu Megaboxa. No i <clears throat> jeśli chcecie, to zostawcie subskrypcję, lajka w górę, dzwoneczek i wbijajcie na kanał mojego kolegi, który ostatnio pokazał twarz na filmiku. Ostatnio w sumie pół godziny temu ostatnio. I wbijajcie na jego kanał, link macie w opisie filmu, więc subskrybujcie mój kanał oraz jego. Myślę, że będzie też tam dostanie od was trochę subów. <clears throat> Ostatnio też nie ma trochę subów. Tak samo nie mam subów aż tak dużo. <clears throat> Więc subskrybujcie. To jest właśnie on. On też gra w Brawl Stars. No. Dołączę kiedy indziej, bo teraz nie mogę. No, ale gramy gierkę. <coughs> Przepraszam, koronawirus. A, właśnie. 20 lajków i nagrywam diss na koronawirusa. Koronawirus, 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 to mały świrus. Coś już mi tam leci w głowie. Jak będę używał jakiejś nutki do tego, to wam oczywiście powiem, żeby nie było. Powiem, napiszę w komentarzu albo w opisie, jak już będę nagrywać. Koronawirus, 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 to mały świrus. Już tam trochę umiem. No, halo, halo. No tak, tak. No tak, tak. Tak, tak. Na pewno teamujemy się zaraz. Patrz. Kurde, uciekł. Bo podjechałbym go. Aj, sorry, sorry.
Dobra, my się normalnie steamowaliśmy, tak? My normalnie mamy teama. Co ty będziesz mojego kolegę zabijał? Chcesz wpierdol teraz? Powiedziałem w pindol, żeby nie było. No chodź, no chodź, no chodź. Pobawię się z tobą. Łatwo, łatwo. Powiem tyle, łatwo. Aj. No jednak nie było łatwo. Ale mamy plus 8 puszek. Zawsze fajnie. <clears throat> Czekajcie, bo chcę... Nie. Czyli nie dobiłem trochę puszek, ale... Jeszcze dzisiaj spróbuję... No, jeszcze w tym odcinku spróbuję mieć małą skrzynkę i po prostu, no, potem wam pokażę, jak się otwiera małą skrzynkę. Może jeszcze wam pokażę kod na Leona, bo widzę, że takie kody właśnie teraz mają dużą furorę, a ja też bym chciał trochę mieć takich tych subów, no bo mam mało, więc powiedzcie babci, cioci, kuzynowi, wujkowi, żeby zasubskrybowali mój kanał. No. Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać, a ja przypnę wam serduszko. A na 20 lajków filmik z kamerą, z kamerką, bo jeszcze kamery nie mam. Najpierw jak będę musiał sobie zarobić, potem już będzie pierwszy filmik z kamerą. No, więc jak będę mieć około 10, 15, bo teraz mam 10 lat, jakby ktoś chciał wiedzieć, no to będę już miał, to będę już nagrywać tak jak, nie wiem, tak jak większość youtuberów, takich grając na przykład, nie wiem, Tritsus, itp. Itd. Więc no. Bo ja za bardzo teraz nie umiem grać. I mówię wam to teraz na finale. Je. Nie tylko YouTube nas przy sobie mordo trzyma. 3, 6, 5. YouTube nie rozpada się rodzina. Nie, nie, nie. Tutaj się nagrywa. 3, 6, 5. Nie rozpada się rodzina. Nie, nie, nie. Tylko YouTube nie rozpada się rodzina. 3, 6, 5. 3, 6, 5. O kurde, ja zaraz zginę. Nie rozpada się rodzina.
O, przepraszam. Po prostu chyba chory jest. No i tak bym tego nie wygrał, więc musiałem się poddać. Ale wy nie musicie się poddawać, po prostu ja sobie się poddałem, no. <clears throat> Na tym odcinku nie. Bo chciałem powiedzieć, że na tym odcinku może jeszcze wbijemy 10 100, ale jednak nie. 3, 6. My tutaj się nagrywa. Nie, nie, nie. Tylko nie rozpada się rodzina. Aj, Karl, źle, Karl. Zły Karl, zły Karl. Zły karzeł. Tutaj się nagrywa. Ajajaj. Na daleko mnie pojechał. Nie miałem co zrobić. Przepraszam widzowie, że musieliście patrzeć na takiego nuba. No, nie będę wam tego ukrywał. Ja jestem nubem w Brawl Stars. Większego nuba nie widzieliście. Aha, dopiero za 7 minut. Czyli to by było nie wiem ile minut, ale włączajcie do Akademia Miko Yty. Tak jak było to wtedy, tylko wtedy ten klan straciłem. Nie wiem dlaczego. I no. Nie, tutaj się nagrywa. 3, 6, 5. Nie, nie tylko my tutaj się nagrywa. Nie, nie, nie. Ej, tam jest mały boks. Pójdziemy po niego. Bo ta Biedronka Bi mnie wkurza. Bo chcę się chwalić, czy ma Biedronkę Bi, a ja sam się nie chwalę jakby. Po co się chwalić, ktoś ma Biedronkę Bi? Ja też mam Biedronkę Bi. Biedronka Bi jest słaba. Tyle wam powiem. Yo. Dis na koronawirusa. Rusa. Bo jego mama ma usa, usa, usa. Koronawirus, koronawirus. Jestem jak ten koronawirus. Rozprzestrzeniam się z całą Polską, nawet całym światem. Powiedziałbym teraz coś, ale nie. Tak jak na przykład większość youtuberów przeklina na filmikach, no jakby czasem mi też się zdarzy, ale czasami nie zawsze.
A, wiedziałem, że tam jest Jackie, no ona awczyła. No dobra, to ja sobie poczekam na dwóch typów. <clears throat> O nie, podjeżdża mnie, podjeżdża mnie. Ja nie mam co zrobić, nie mam co zrobić, nie mam co zrobić. Ja nie mam co zrobić. Ej, ja nie mam co zrobić, nie mam co zrobić. Jest. Nie żyję. Chodź, chodź tu, chodź. Nie, tutaj się nagrywa. <clears throat> No, przykro mi. <clears throat> Więc subskrybujcie. Do następnego. Eluwina.